Kot perski. Wady i zalety. Dla niektórych kot idealny, dla innych kot, w którym jest zbyt mało tych kocich instynktów, kociego charakteru. Dzisiaj wady i zalety zaczniemy tradycyjnie od zalet. Są to koty bardzo mocno się z nami wiążące, bardzo lubiące naszą obecność, ale nie będące kotami, które się nam będą narzucały, wchodziły nam pod nogi. Oczywiście, kiedy trzeba, będą się upominać o to, czego chcą, ale nie robią tego w jakiś bardzo niefajny sposób. Robią to naprawdę z fajną gracją. Są to też koty spokojne i zrównoważone. Ten ich charakter naprawdę jest bardzo spokojny, bardzo zrównoważony. Niektórzy uważają, że zbyt spokojny, ale w rzeczywistości ten spokój ich charakteru powoduje, że życie z nimi jest bardzo, bardzo fajne. Są to też koty bardzo towarzyskie i przyjacielskie. Kot perski lubi ludzi, lubi, kiedy ci ludzie są wokół niego. Oczywiście wtedy, kiedy chce, to po prostu odchodzi, żebyśmy mu nie przeszkadzali, ale ta obecność człowieka obok niego jest dla niego bardzo, bardzo ważna. Przeważnie też dosyć szybko przyzwyczaja się do nowych, obcych osób, ale nie zawsze lubi spoufalanie się z ich strony. Chociaż przeważnie kot perski lubi, kiedy jest hołubiony. Są to koty nie wymagające zbyt dużo ruchu. Ich potrzeby ruchowe w bardzo łatwy sposób można zaspokoić. Są to koty z rodzaju tych, które bardziej preferują leżenie, leniuchowanie niż jakieś wygłupy, zabawy. Chociaż trzeba zaznaczyć, że kot perski również tego ruchu troszkę potrzebuje, a jak najbardziej zabawy też lubi. Ale jednak w porównaniu z większością kotów, kot perski to jest kot bardzo, bardzo spokojny i o bardzo niskich wymaganiach ruchowych. Koty perskie są pozbawione agresji. Właściwie nigdy się ona nie zdarza. One w bardzo łagodny sposób podchodzą do całego świata, do całego otoczenia, odbierając go w bardzo pozytywny sposób. Niektórzy wręcz uważają, że ten optymizm, jaki ma kot perski, jest wręcz zaraźliwy. Choć są dosyć ciekawskie, to jednak to domatorzy. Świetny wybór dla tych, którzy chcą mieć kota niewychodzącego, ponieważ kot perski najlepiej czuje się w domu. Oczywiście jakiś spacer wcale mu nie przeszkadza, ale jednak to właśnie w domu, w mieszkaniu czuje się najlepiej. Na swojej kanapie, z swoimi zabawkami i z swoimi ludźmi wokół niego. Są to koty, które łatwo wychować, nie sprawiają problemów wychowawczych. Również ich prowadzenie nie jest trudne. Chociaż tutaj warto zaznaczyć, że jak to koty doskonale wchodzą nam na głowę i nawet nie wiemy, kiedy to my robimy to, czego ten kot potrzebuje. Są tolerancyjne wobec innych zwierząt, wręcz patrzą na te inne zwierzęta z góry i o ile nie będą po prostu te inne zwierzęta chciały wejść w ich rewir albo im przeszkadzać, to te kontakty są jak najbardziej bardzo fajne. Oczywiście, kiedy to inny kot będzie się uważał za najważniejszego, no to ten spokojny, nieagresywny pers no może pokazać, kto tutaj rządzi. Dobrze znoszą samotność, chociaż uwielbiają naszą obecność, to jednak to, że świetnie czują się same z sobą, lubią leniuchować, lubią spać, jednak to wszystko powoduje, że koty perskie całkiem dobrze znoszą samotność. W taki naprawdę koci sposób. Koty perskie to też zwierzęta, które potrafią być bardzo długowieczne. Potrafią żyć nawet do 20 lat. Oczywiście o tym będzie też w wadach, ale koty, które potrafią być kotami bardzo zdrowymi, chociaż zdarzają się problemy, o tym będzie za chwilę. Jednak koty perskie z reguły potrafią żyć bardzo, bardzo długo. Nie są to też koty hałaśliwe. Oczywiście chyba że czegoś chcą, czegoś im nie damy, ale koty perskie z reguły nie są hałaśliwe, nie będą nam sprawiały problemów, czy też raczej naszym sąsiadom. Jest to też dobry towarzysz dla dzieci. Chociaż oczywiście obie strony muszą jak zawsze wiedzieć, jak się bawić, ale kot perski jest cierpliwy, wyrozumiały, w miarę lubi zabawę i oczywiście jeśli tylko będzie miał możliwość odejścia, kiedy mu się to po prostu znudzi, to może być fajnym, miłym towarzyszem dla naszych dzieci. Nachwaliliśmy się, to teraz może kilka wad. Po pierwsze, ich pielęgnacja, która jest dosyć wymagająca i czasochłonna. Jednak utrzymanie pokrywy sierści kota perskiego w odpowiednim stanie jest dosyć czasochłonne, wymaga regularności. No oczywiście jako kot, który ma bardzo imponujący wygląd, no to niestety musimy temu poświęcić troszkę czasu. I chociaż są inne koty, które może mają równie imponującą szatę, ale mają mniejsze wymagania. Niestety kot perski to sporo pielęgnacji. To też koty, które mają sporo swojego zdania. I niektórzy naprawdę mogą zapomnieć o tym, że kot potrafi być uparty, bardzo uparty i kot perski jak najbardziej takie cechy charakteru ma. Niektórzy zapominają, że kot perski jest nadal kotem. To, co mówiłem na początku, niektórzy myślą, że w kocie perskim jest zbyt mało kota, tych cech kocich. W rzeczywistości może poza tym, że on nie lubi wychodzić na zewnątrz i nie lubi polować, to prawdziwy rasowy kot o takich prawdziwych cechach kota. Niezależny, samodzielny, uważający się za najważniejszą istotę na świecie. Dlatego jest tak podobny do ludzi. To też nie jest dobry wybór dla ludzi, którzy chcą mieć kota wychodzącego. To koty, które raczej wolą być w domu, w mieszkaniu. Oczywiście, kiedy musi, jak najbardziej sobie na zewnątrz poradzi i może być kotem wychodzącym, tylko że po prostu nie zawsze będzie to dla niego coś najlepszego. Ale kot perski naprawdę wiele osób może zaskoczyć nawet tymi umiejętnościami radzenia sobie na zewnątrz. Trzeba też uważać w przypadku kotów perskich na otyłość. Niestety są to koty, które dosyć łatwo łapią te zbędne dekagramy, czy też nawet kilogramy. Do tego w bardzo skuteczny sposób przekonują nas do tego, żeby na przykład dać im dokładkę, czy dać jakiś smakołyk. Niestety mocno to odbija się na ich wadze, co niestety powoduje, że mogą pojawiać się spore problemy zdrowotne. A jeśli mowa o zdrowiu, to niestety musimy pamiętać, że kot perski to całkiem sporo tych problemów zdrowotnych. To, co mówiłem w zaletach, że to jest kot długowieczny, że może żyć naprawdę bardzo długo, to prawda, tylko że niestety koty perskie muszą być objęte taką dosyć dokładną opieką weterynaryjną i musimy go po prostu obserwować, żeby po prostu nie przyplątała się jakaś choroba, czy też żebyśmy jej nie wykryli zbyt późno, żeby niestety ten kot był z nami krócej, niż byśmy tego chcieli. Ale musimy na to po prostu uważać. Więc tak podsumowując, koty perskie to w rzeczywistości koty, które potrafią być kotami idealnymi, oczywiście z tymi wszystkimi kocimi instynktami, zachowaniami, poza tym, że raczej są kotami domatorami i nie polują zbyt dużo, ale po prostu to taki koci arystokrata, oczywiście uważający się za najważniejszą istotę na ziemi i może właśnie dlatego tak lubimy te koty, ponieważ przypominają nam nas, że również uważamy się za najmądrzejszych, najinteligentniejszych, najfajniejszych i że to właśnie inni powinni nam w większości materii, w większości rzeczy. I oczywiście kot perski może być wyborem idealnym dla większości z nas. Oczywiście, kiedy mamy czas na pielęgnację, kiedy mamy czas dla naszego kota. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.